Mama i Werka. I to jest, to jest bardzo ciekawe uniwersum, które z jakiegoś powodu wyświetla mi się na TikToku. Eee, Werka, nie przepraszam. E, I teraz tak, to jest w tym takiego niezwykłego. Dziewczyna nagrywa z własną mamą TikToki, które są jakoś są tak głupie, tak, znaczy głupie, głupie, one nie mają żadnej sensownej treści, bo to jest coś na zasadzie yy, zdradzam twoje trzy sekrety, przy jednej możesz powiedzieć, przy jednym możesz powiedzieć stop. I teraz patrzcie, to są jakieś kurwa tańce, nie? Ej, to jest tak niesamowite. Ej. Nie chciałbym mieć takiej mamy, jakby wstyd by mi było za taką mamę. Naprawdę. Bo to, że ta dziewczyna ma, nie wiem, osiemnaście dziewiętnaście lat i jest pierdolnięta, to jest inna historia, ale nie wiem, nie, nie wiem ile ta mama może mieć lat, czterdzieści? czterdzieści pewnie. I że ma takie samo siano w głowie co córka. Dobra, ale...
Trzy rzeczy, które mnie ostatnio wkurzyła, bądź wkurza mnie moja mama. Przy jednym możesz powiedzieć stop. Pierwsza to jest metro.
Metro.
O, i to, to jest content, z którego ja... Po...
E, zawsze jak jedziemy gdzieś
Kurwa, to jest content, z którego ja poznałem mamę i Werkę. Mniej więcej na takiej zasadzie.
razem z mamą, to ona chce jeździć komunikacją miejską, na przykład metrem. I wszyscy się na nas gapią. I coś do nas mówią. I mnie to tak denerwuje.
No ale...
A, możemy jechać samochodem. Możemy jechać samochodem. I...
Wera, ale metro mamy obok mieszkania i w ogóle metrem jest dużo szybciej, jak są korki.
No i co z tego? Drugie, rozciąganie.
Mów.
E, umówiłyśmy się razem, że będziemy się rozciągać co dwa dni. I ja później jak chcę się rozciągać, to ona zawsze ma taką minę i się tak zachowuje, jakbym ja po prostu jej krzywdę robiła.
No dobra, bo jak idziemy wcześniej na spacer pięciokilometrowy, ja już później nie mam siły.
Jak, jakby to była, ale wiecie, jakby to była moja wina, że ją, nie, ja właśnie, ja nie rozumiem tej sytuacji.
Dziękuję Ci bardzo, że mnie namawiasz.
Trzecie,
I dlaczego to ludzie oglądają? No kurde, nie rozumiem.
moja piosenka.
Eee, no mów.
Nagrałam świetną piosenkę, wybitną, bo ja po prostu jestem y, cudowną raperką. I mamie się wszystko podobało oprócz jakichś dzwonków. Ona sobie myślała, że w bicie są jakieś dzwonki.
Bo te dzwonki sprawiały, że ten podkład tak brzmiał słabo, ale no...
I po prostu i coś mi gada nad uchem, że coś...
Nie <laughs> wiem, to jest tak kurwa chaotyczne i tak beznadziejne. Yy, nie rozumiem popularności. Totalnie nie rozumiem. E, jeszcze bardziej nie rozumiem tego, że ona to robi z matką. <laughs> Już w ogóle nie rozpierdala łeb. No ogólnie, no, jest jak jest. Ale przejdźmy do dania głównego. A daniem głównym jest oczywiście piosenka tejże e, młodej dziewczyny o imieniu prawdopodobnie Weronika.
A, nie, nie przepraszam. Weronika nie przeprasza. Ok. Mm, dobry kadr.
Nie chcę patrzeć w dół, bo nawet nie wiem, jak wyglądasz. I nie mam dosyć prób i co tam pierdolisz po kątach. Nie chcę patrzeć w dół, bo nawet nie wiem, jak wyglądasz. I nie mam dosyć prób i co tam pierdolisz po kątach.
Mm, trochę tlucie w... Znaczy, mam takie wrażenie, że odjebało od sławy. Yy, no chyba, że zabieg artystyczny, nie wiem. Yy, ale no, ten tekst taki... Tak trochę pluje z góry na zwykłych, zwykłych, zwykłych ludzi, takich jak my.
Chcą być kimś, ale nigdy sobą. Gadają za...
Czekaj, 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 poczekaj, poczekaj. To, to należy zanalizować.
Chcą być kimś, ale nigdy sobą. Gadają za...
Chcę być kimś, ale nigdy sobą. Okej? <laughs> Okay. Nie wiem, jakby... Ach, ta dzisiejsza młodzież. No nie, przecież to jest jakiś bełkot.
Za dwóch. Moja mama jest tutaj ikoną, a ty to Sean i chuj. Przeproszę,
<laughs> Co to za tekst? Moja mama jest kim? Legendą?
gadają za dwóch. Moja mama jest tutaj ikoną, a ty to Sean i
Moja mama jest tu ikoną, a ty to Sean. <laughs> No co to jest? Co to jest? Werka, twoja mama jest zdrowo pierdolnięta, jak w takim wieku nagrywa TikToki dla dzieciaków. Nie uczyli, że mamy być sobą wreszcie? No właśnie uczyli, widzisz. A teraz internet uczy, że <laughs> nie wiem, lepiej być kimś innym, no nie wiem.
chuj. Nie przeproszę nigdy, serio nigdy. Za co mam was przepraszać? Naprawdę serio, ten świat jest dziwny i to zaczyna przytłaczać. Jedno słowo, muszę się czegoś łapać. Toksyczne środowisko. Ale kurwa serio, że mama? Boli was moja mama, boli was ta
<laughs> Boli was moja mama. Dojebany jest ten tekst.
relacja. Co ty gadasz? Drinki, palma i beka z was na wakacjach. Nie chcę patrzeć w dół, bo nawet nie wiem, jak wyglądasz. I nie mam dosyć prób i co tam pierdolisz po kątach. Nie chcę patrzeć w dół, bo Nawet nie wiem, jak wyglądasz. I nie mam dosyć prób i co tam pierdolisz po kątach.
Dobra, powiem tak. To będzie mocny statement, ale uważam, że gdyby y, ta Werka była osobą jakby totalnie z zewnątrz, spoza internetu, nagrała pierwszą piosenkę właśnie taką i to, wiecie, byłaby jej pierwsza piosenka, gdzie jakby szersza publika by ją poznała, myślę, że takiego dojebania się, jak ja teraz robię, by nie było. Ale z racji na to, co ona robi w tym internecie, <laughs> jak to, jak to wygląda, plus jeszcze ta piosenka z tym absurdalnym tekstem, no trochę strzela sobie nawet nie w stopę, to już jest strzał kurwa w kolano, a może nawet i w wątrobę.
Może hejtu ja dalej stoję, tyle hejtu ja dalej gram.
O! Uwielbiam. O hejcie, o hejcie. Ja o hejcie się, ja na hejcie się znam, ja o hejcie już dużo wiem, bo słyszałem wszystkie piosenki Hi Honey z Gen Z, a wiecie, że one od dwóch albo od trzech lat w każdej swojej piosence i w każdej swojej zwrotce śpiewa, jak to zajebiście ma ciężko, jak te miliony nie pozwalają jej funkcjonować przez hejt. Teraz ta y, mierzy się z niesamowitym hejtem, ale <laughs> jednocześnie, minutę wcześniej, jest w stanie wyzywać y, matki innych ludzi, sugerując, że jej mama to ikona, a twoja to Sean. No. A można i tak robić.
Wszystko spływa już dzisiaj po mnie, nie dotyka to odbija. Wymądrza się typiara, z ryja trochę potwora. Wiem, że za dużo jara, tego kurwa hemola. Nie czuję
<laughs> Jezus. Im dalej idzie ta piosenka z las, tym jest ciekawiej, ale na pewno nie lepiej.
bólu, nie chcę ratunku, bo świetnie radzę sobie sama. Zero bólu,
Jezu. Co to było? Czemu nikt nad tym jakiejś pieczy nie trzyma, czy nie? To już nawet nie jest, to już nawet nie jest styl Filipka, to już jest, nie wiem, to już jest Filipek po jakichś naprawdę mocnych dragach. To beat ewidentnie nie przeszkadza.
zero bólu, za to wszystko, czego chciałam. Nie chcę patrzeć w dół, bo nawet nie wiem, jak wyglądasz. I nie mam dosyć prób i co tam pierdolisz po kątach. Nie chcę patrzeć w dół, bo nawet nie wiem, jak wyglądasz.
I nie mam dosyć prób i co tam pierdolisz po kątach.
To chyba tyle, to chyba tyle. Tak. <clears throat> Ja spodziewałem się, że mm, tiktokerki slash tiktokerzy nie są zbyt utalentowani i nie, nie, nie oczekiwałem tutaj coś pokroju, nie wiem, Białasa czy, czy Szpaka, czy idąc jakby płcią, nie wiem, nawet Young Leosi, to i tak uważam, że Young Leosia nie jest jakąś giga wybitną muzyczką, muzykiem wybitnym, <laughs> ale no to jest, to jest na pewno ciekawe doświadczenie. Dawno nie słyszałem tak absurdalnej piosenki z elementami naprawdę takimi, które mogą wpaść w ucho, bo ten refren nie jest aż tak tragiczny, jak całość, całość, całość utworu. No cały utwór jest totalnie, totalnym ścierwem. No i jest syfem niesamowitym. Ale ten refren, ten refren, no wpada w ucho. Ogólnie numer jest no zabawny, no jest po prostu zabawny. I to chyba tyle. <laughs> To chyba tyle. Nie, no ja jestem, jakby wewnętrznie jestem